Tomek i jego tata wrócili właśnie z wizyty w salonie sprzedaży sprzętu komputerowego. W tych wszystkich pudełkach i kartonach znajdują się elementy nowego zestawu komputerowego, który Tomek dostał od rodziców z okazji swoich 14. urodzin. Teraz przed Tomkiem najprzyjemniejsza część urodzinowych zakupów, czyli rozpakowanie i podłączenie świeżo nabytego komputera. Widzimy, że Tomek zastanawia się nad czymś, co od dawna chodziło mu po głowie, a mianowicie nad rozkręceniem obudowy i przyjrzeniem się zawartości wnętrza komputera. Ciekawość w końcu zwycięża. Spróbujmy wobec tego towarzyszyć Tomkowi i skorzystać z okazji, aby usystematyzować naszą wiedzę na temat budowy komputera. Najważniejsze części składowe komputera znajdują się w tzw. jednostce centralnej. Jednostka ta jest umieszczona w specjalnej obudowie zaopatrzonej w przycisk uruchamiający komputer. Obecnie mamy na rynku bardzo bogatą ofertę różnych rodzajów obudów. Użytkownicy, entuzjaści często poddają je tzw. Moddingowi, czyli zabiegom podnoszącym walory estetyczne danej obudowy. Chodzi o to, aby jej wygląd podkreślał moc komputera oraz indywidualność jego właściciela. Po zdjęciu obudowy naszym oczom ukazuje się szereg ważnych elementów składowych komputera. Są nimi płyta główna, dysk twardy, stacja dyskietek, napęd CD-DVD oraz zasilacz. Na dużych rozmiarów płycie głównej znajduje się wiele tzw. Chipsetów, układów scalonych, których zadaniem jest koordynacja współpracy poszczególnych elementów komputera. Pomiędzy chipsetami biegną cienkie metalowe połączenia zwane ścieżkami przewodzącymi. Najważniejszymi urządzeniami płyty głównej są procesor, pamięci wewnętrzne oraz karty rozszerzające. Procesor jest układem organizującym pracę całego systemu komputerowego. To do niego napływają wszystkie dane. Tu ulegają one przetworzeniu w konkretne instrukcje, które z kolei uruchamiają odpowiednie operacje wykonawcze komputera. Wyniki swojej pracy procesor umieszcza w zasobach pamięci wewnętrznej. Wyróżniamy dwa typy tej pamięci: pamięć RAM i pamięć ROM. RAM to skrót zbudowany z pierwszych liter angielskiego zwrotu Random Access Memory, który możemy przetłumaczyć jako pamięć swobodnego dostępu. W pamięci RAM przechowywane są aktualnie uruchomione programy operacyjne oraz dane powstające w wyniku pracy tych programów. Przed odłączeniem komputera od sieci musimy pamiętać, aby cenne dla nas, a utrwalone w pamięci RAM dane zapisać na osobnym nośniku.
Po wyłączeniu zasilania bowiem treść pamięci RAM ulegnie bezpowrotnej utracie. Inaczej jest w przypadku pamięci ROM. Nazwa tego modelu pamięci została utworzona z pierwszych liter angielskiego zwrotu Read Only Memory, tłumaczonego na polski jako pamięć tylko do odczytu. Pamięć ROM przechowuje dane operacyjne, od których zależy funkcjonowanie całego komputera. Dlatego posiada ona funkcje chroniące przed utratą tych danych i umożliwiające ich przechowywanie bez względu na dostęp do zasilania. Spośród tzw. kart rozszerzających najistotniejsze znaczenie ma karta graficzna, która odpowiada za wyświetlanie obrazu na ekranie monitora. Karty graficzne różnią się między sobą szybkością pracy, wielkością pamięci RAM, wyświetlaną rozdzielczością obrazu czy liczbą dostępnych kolorów. Z kolei komputerowa karta dźwiękowa pozwala na rejestrację, przetwarzanie i odtwarzanie dźwięku. Karty o profilu muzycznym umożliwiają dodatkowo podłączenie do komputera głośników, wzmacniacza, mikrofonu oraz urządzeń typu MIDI, czyli np. elektronicznych instrumentów klawiszowych. Bardzo pożyteczną funkcję spełnia karta sieciowa. Jej działanie pozwala nam na transmisję danych w sieciach komputerowych. Instalowana niekiedy karta telewizyjna umożliwia natomiast odbiór programów telewizji naziemnej i satelitarnej za pośrednictwem komputera. A oto zasilacz, czyli urządzenie zamieniające płynący z sieci energetycznej prąd przemienny na prąd stały, a także redukujące napięcie dostarczane cząstkowo do poszczególnych elementów komputera. Przyjrzyjmy się teraz tak zwanemu dyskowi twardemu. Na dysku tym dokonujemy procesu archiwizowania danych. Znajdują się tu również informacje na temat systemu operacyjnego oraz zbiór programów użytkowych. Podstawową częścią składową twardego dysku jest wykonany ze stopu aluminium sztywny krążek. Jest on obustronnie pokryty warstwą wysokiej jakości magnetycznego nośnika, na którym dokonuje się faktyczny zapis danych. W odróżnieniu od dysków twardych, nośnik magnetyczny dysków miękkich umieszcza się nie na sztywnym, lecz na elastycznym podłożu. Do obsługi dysków miękkich służy w komputerze napęd dyskietek. Bywa on nazywany potocznie stacją dyskietek i na ogół jest wbudowany w centralną jednostkę komputera. Uzupełnieniem standardowej listy składników jednostki centralnej jest tzw. napęd optyczny. Może on obsługiwać płyty CD i DVD, a swoją nazwę zawdzięcza laserowemu sposobowi odczytu danych ze wspomnianych nośników kompaktowych. Oglądając wnętrze swojego komputera, Tomek nie zauważył nawet, że za oknem zrobiło się ciemno. Teraz trzeba to wszystko szybko poskładać i popodłączać. Przecież zostało jeszcze sporo lekcji do odrobienia. Komputer to rzeczywiście złodziej czasu. I to nawet wtedy, gdy nie jest włączony.